Cześć kochani! Jak zwykle przed odcinkiem zapraszam Was do Jurassic World Polska. Link macie w opisie. Jeszcze przed odcinkiem tak szybciutko coś wspomnę. Jeżeli dobijemy 50 subskrypcji, będzie taki jeden specjał. Czyli, uwaga, uwaga, nagram z jakimś innym youtuberem właśnie z fandomu Jurassic Park, Jurassic World lub ogólnie o dinozaurach jakiś odcinek, więc mam nadzieję, że szybko dobijecie te 50 subskrypcji i to nagramy. Ale już bez przedłużania, zaczynajmy! Kriolofozaur jest to rodzaj dużego teropoda należącego do grupy neuroteropodów. Żył on we wczesnej Jurze na terenie dzisiejszej Antarktydy. Kriolofozaurus jest jednym z największych znanych teropodów żyjących we wczesnej Jurze. Jego długość szacuje się na 6,5 metra, a masę ciała na około 465 kg. Charakterystyczny grzebień, tworzony głównie przez kości łzowe i nosowe, był nachylony do czaszki pod kątem około 90 stopni. Funkcje tego grzebienia nie są pewne. Wiecie, że niektóre fakty sugerują, że na tym obszarze, czyli na Antarktydzie, panował dosyć łagodny klimat? To znaczy, no nadal zimowy, ale troszeczkę łagodniejszy niż teraz. Zęby kriolofozaura były osadzone na przyśrodkowej stronie kości szczękowej. Już na koniec chciałbym Wam wspomnieć, że kriolofozaur pojawi się w Jurassic World Polska. <laughs> Jurassic World Polska. W Jurassic World Evolution 2 i będzie normalnie, jakby można go tam wykluć i tak dalej. Więc myślę, że to będzie na pewno fajny dinozaur. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół i napiszcie w komentarzach dlaczego, to spróbuję się poprawić. Bardzo dziękuję za ostatnią aktywność, za łapki w górę, komentarze, po prostu za wszystko. Jesteście kochani. No to co? Do zobaczenia jutro. Pa, pa!